Witam. Dzisiaj polski indywidualny pakiet przeciwchemiczny, czyli IPP-51. I jest to polski zestaw substancji stosowanych do dezaktywacji bojowych środków trujących. Wszystkie te ampułki z roztworami znajdują się właśnie w środku. I tak, całość jest zrobiona z tworzywa sztucznego. Być może jest to jakiś bakelit, aczkolwiek tego pewny nie jestem. I masa całego pakietu ze wszystkim wynosi 230 gram. I pakiet występuje w dwóch takich głównych wersjach: IPP-51M, czyli właśnie ten, który tutaj widzimy, i IPP-95. Jest to nieco inna wersja, różni się opakowaniem i jego zawartością. Tutaj sobie oczywiście otworzę cały pakiet. Mam tu pudełko w razie, gdyby któreś z naczyń było wylane, kombinerki i rękawiczki. Ale jeszcze może troszkę o samym IPP. To tak, naczynie o pojemności 40 cm sześciennych ma roztwór 15% krezolanu sodu oraz 96% alkoholu etylowego. I ten roztwór służy do neutralizacji środków fosforoorganicznych, na przykład sarin. No taki dosyć no pospolity środek właśnie. Największe naczynie o pojemności 70 cm sześciennych ma roztwór 10% chlorek cynku i tyle. <laughs> Natomiast szklany pojemnik ma 15 gram monochloraminy B w 82% etanolu. I przed użyciem należy rozpuścić po prostu 15 gram monochloraminy w roztworze chlorku cynku. Po prostu wsypać jedno do drugiego, tak. I roztwór służy do dezaktywacji iperytu i gazów V, na przykład gaz VX czy VG. Są jeszcze dwie szklane ampułki z azotynem izoarnylu, przepraszam, izoamylu, mam tutaj napisane, o pojemności około pół centymetra sześciennego każda. I co? Roztwory mają po prostu łagodzić duszności występujące przy działaniu duszących gazów bojowych, na przykład fosgenu. Każda z tych ampułek jest umieszczona w ochronnym woreczku z takiej gęsto tkanej tkaniny, tak, która ma zatrzymywać odłamki szkła, że jak to zgnieciemy, to że sobie nie pokaleczymy rąk, tylko że tak powiem wyleci płyn, a w środku zostaną odłamki.
I oczywiście w skład pakietu wchodzi gaza. Wchodzą 4 serwetki gazy. Tu, całość prezentuje się w taki następujący sposób. Jest to takie pudełeczko, które jest tutaj uszczelnione taką taśmą, takim zwykłym przylepcem tkaninowym i ma tutaj instrukcję. O, tutaj złap ostrość w końcu. O. Można sobie zastopować. No i co? Może przejdźmy sobie do otwierania tego. Jak pozwolicie, że zrobię to nad pudełeczkiem. Jeden pakiet miałem kiedyś rozszczelniony, po prostu zamknąłem wszystko i zamknąłem wszystko w kartonowym pojemniku. To wystarczy, nie potrzebujemy tutaj używać żadnych masek przeciwgazowych. O, tak jak widzicie, taśma nam tutaj elegancko zeszła. Pozbywam się jej. To ciasno no siedzi. Nie, dobra, nie będę się tutaj bawił w kombinerki. Po prostu z wyczuciem to otworzę. O. Teraz powącham. Nie czuję, żeby cokolwiek tutaj wypadło. I tak jak widzimy, tak, przejdźmy sobie najpierw może do tej pierwszej części. Mamy tutaj <laughs> szpikulec. Tutaj sobie światło nastawię lepiej. O. Mamy tutaj szpikulec. A jakoś specjalnie ostry nie jest. Żeby przekłuć tam te ampułki, które właśnie zaraz pokażę. I mamy tutaj, tak jak źródła podają, kawałeczki gazy. Zostawię sobie. Oczywiście nie będę wyrzucać tego zawartości tego pakietu. Tutaj, a wszystko jasne. To jest, w środku jest właśnie ta szklana ampułeczka. Jest dosyć twarde szkło, więc nie należy się bać, że coś pęknie, aczkolwiek lepiej być przygotowanym na taką ewentualność. I teraz tak. Hej. Ściągnę rękawicę, bo przeszkadzała mi w środku nitka. O. Największy pojemnik.
Największy pojemniczek. O, zobaczcie. Wygląda to w taki sposób. Tutaj nic nie wylało. Czy mam taką... Nie, nic tutaj nie wylało, ponieważ po prostu nie czuję smrodu żadnego z tego. W środku pływa taka no spora jakaś spory element i po prostu to służy do przekucia tego, tak? W ten sposób. Na szczęście nic nie wylało, więc szczerze mówiąc bardzo się cieszę, ponieważ czułem specyficzny zapach z tego pakietu. Taki sam czułem z pakietu wylanego, więc po prostu bałem się, że coś tutaj wylało. I to jest nasza średnia ampułka. O, tutaj jeszcze taki amortyzator był z waty dodatkowo. Ja mam taki plan, żeby jeszcze zrobić wydmuszkę tego pakietu, czyli po prostu albo opróżnić te wszystkie zbiorniki, albo po prostu do tych wat, po prostu do tych takich bandażowych pojemniczków po prostu wypchać je czymś, żeby to wyglądało dobrze. O, tutaj chyba chodzi, żeby tutaj właśnie włożyć ten szpikulec i przekłuć. Mówię, on nie jest jakoś bardzo ostry, więc trzeba przyłożyć do tego dużą siłę. I tak, to jest najprawdopodobniej naczynie o pojemności 40 cm sześciennych, właśnie z roztworem krezolanu sodu i alkoholu etylowym, i alkoholu etylowego. No, to jest właśnie to naczynie. To jest to największe naczynie o pojemności 70 cm sześciennych z roztworem chlorku cynku. A, i szklany pojemnik monochloraminy B w wewnętrznej szklanej ampułce. To jest to, przepraszam, w 82% etanolu. I przed użyciem należy rozpuścić monochloraminę B przez zgniecenie naczynia plastikowego. A, okej, czyli po prostu zgniatamy to, trzęsiemy i po wymieszaniu przekuwamy i, że tak powiem, jesteśmy gotowi do odkażenia się. Tutaj mamy dwa wyżej wymienione A, dwie szklane ampułki, to one mają taką samą zawartość. Azotyn izoamylu o pojemności pół centymetra sześciennego każda. No i to jest właśnie to. Mają łagodzić właśnie tam, jak powiedziałem, duszności występujące przy działaniu duszących gazów bojowych. Szczerze mówiąc, no jest tu spora chemia, więc po prostu myślę, że nie będę się bawił w robienie wydmuszki z tego pakietu. Po prostu schowam wszystko do środka, tak jak było. Tak wygląda pakiet od środka. Tutaj właśnie mamy kieszonki na te nasze ampułki. Tutaj oczywiście największa przegroda na największą, średnia na średnią i to wygląda dokładnie w taki sposób. Żebym teraz tego nie przekuł. Z moim szczęściem jest to prawdopodobne. No i zamykamy. Nie zamknąłem oczywiście do końca. I tak wygląda właśnie nasz pakiet. Tu oczywiście jeszcze gazy. To oczywiście wszystko w takich skarpetkach, że tak powiem, bandażowych. I co? No i to by było na tyle, jeśli chodzi o indywidualny pakiet przeciwchemiczny. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że dowiedzieliście się czegoś o pakiecie, czego nie wiedzieliście, albo może właśnie dowiedzieliście się, że w ogóle takie coś istniało. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się w następnym.